Ach, Rzeczypospolita, piękny skansen dawno minionych czasów. Ostatnie lata spokoju dały szlachcie okazję do niezakłóconego życia w duchu starych tradycji i w cieniu bohaterskich przodków. Hm? A kto to? Och, lipka. Rok tysiąc siedemset sześćdziesiąty czwarty. Na tron Rzeczypospolitej wzniesiony zostaje Stanisław August Poniatowski. Ta elekcja była kolejnym dowodem powiększających się wpływów rosyjskich w kraju. Moskwa w dużej mierze finansowała jego kampanię, a w czasie wyboru króla w okolicach Warszawy stacjonowała armia rosyjska. Zresztą, jakby ktoś miał jeszcze jakieś wątpliwości, to dużo mówi fakt, że sam Poniatowski był niegdyś kochankiem carycy Katarzyny. Wbrew pozorom jednak Stanisław August nie zamierzał być jedynie przedłużeniem władzy rosyjskiej. Widząc początkowo brak możliwości politycznego manewru, nowy król postanowił wykorzystać swoje stanowisko, by ożywić kulturowo Rzeczypospolitą. Zaczął on wdrażać oświeceniowe idee, promując artystów zarówno z zagranicy, jak i z kraju. Ufundował on też szkołę rycerską, która to miała kształtować nowe kadry intelektualne. Kiedy jednak podjęta została w końcu pierwsza próba reformy ustrojowej, Poniatowski napotkał na zdecydowany sprzeciw wewnątrz kraju. Konserwatywnej szlachcie nie podobały się pomysły obalenia Liberum Veto czy ograniczenia roli Sejmu. A dodatkowo z powodu prawa równouprawniającego wszystkie religie, szczególnie oburzona była katolicka część szlachty. Niezadowolenie to przekuła ona w działanie i w tysiąc siedemset sześćdziesiątym ósmym roku w Barze zawiązano konfederację, która za cel postawiła sobie wyzwolenie Rzeczypospolitej od dwóch R – Rosjan i reform. Walki trwały cztery lata, jednak jak to tradycja nakazuje, powstanie to zakończyło się klęską. I nawet goła klata Rejtana nie przekonała Katarzyny do zlitowania się nad Rzeczypospolitą. W tysiąc siedemset siedemdziesiątym drugim roku doszło do pierwszego rozbioru. Stanisław August nie załamał się tym jednak i postanowił dalej dążyć do zreformowania państwa. Równocześnie z podpisaniem pierwszego rozbioru ustanowiono Komisję Edukacji Narodowej, która to zastąpiła zakon jezuitów i miała na celu utworzenie nowoczesnego systemu nauczania w Rzeczypospolitej. Problemem na drodze do reform ustrojowych była jednak stała obecność wojsk rosyjskich w państwie oraz de facto rządy ambasadorów carycy, którzy to przewodniczyli Radzie Nieustającej sprawującej władzę w Warszawie. Blokowała ona wszelkie przejawy zmian, powołując się na nietykalność złotych swobód szlacheckich. Szansa nadarzyła się jednak wraz z wybuchem wojny rosyjsko-tureckiej. Poniatowski liczył, że w zamian za wsparcie militarne Katarzyna Wielka zgodzi się na częściową reformę w Polsce. Do spotkania obu monarchów doszło w roku tysiąc siedemset osiemdziesiątym siódmym, gdy caryca wizytowała Kijów. Zjazd w Kaniejowie był dla Stanisława Augusta całkowitym upokorzeniem. Nie dość, że musiał czekać siedem tygodni na przyjęcie przez Katarzynę, to w dodatku przed nim wizytowała ona jego przeciwników politycznych, a z nim samym rozmawiała jedynie przez kilka godzin.
Mimo wszystko jednak udało się królowi uzyskać zgodę na zwołanie Sejmu, na którym to mógłby on przeprowadzić częściowe reformy. I tym samym w tysiąc siedemset osiemdziesiątym ósmym roku do Warszawy zaczęli zjeżdżać się najwięksi dostojnicy i myśliciele polityczni na Sejm, któremu potomni nadadzą miano Wielkiego. Początkowo działano ostrożnie. Wdrażano niewielkie reformy i negocjowano możliwy sojusz z Prusami. W końcu jednak zdecydowano się na likwidację Rady Nieustającej, eliminując tym samym wpływy rosyjskie, a w celu ochrony dalszych reform powołano stutysięczną armię. Aż w końcu trzeciego maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku uchwalono najważniejszą reformę tego Sejmu – Konstytucję. Ustawa ta, opracowana przez między innymi Ignacego Potockiego czy Hugo Kołłątaja, była przełomowa, będąc drugą po amerykańskiej i pierwszą w Europie. Zwiększyła ona władzę króla, wprowadzając monarchię konstytucyjną i zasadę trójpodziału władzy. Zniosła ona przywileje szlacheckie i zwiększyła znaczenie miast. A co najważniejsze, pozbyła się ona liberum veto, co miało umożliwić łatwiejsze wprowadzenie kolejnych reform i zapobiegać paraliżowi państwa. Jak się można domyślać, nie takie częściowe reformy wyobrażała sobie caryca Katarzyna. A jeszcze bardziej niezadowoleni byli, a jakże, polscy magnaci. Oni to pod przewodnictwem Stanisława Szczęsnego Potockiego zawiązali w Petersburgu konfederację, którą to dla niepoznaki nazwali Targowicką i wybłagali carycę o interwencję w Rzeczypospolitej i przywrócenie wolności szlacheckich. Katarzyna oczywiście łaskawie przychyliła się do ich prośby i osiemnastego maja wojska rosyjskie przekroczyły granice. Sytuacja była tragiczna. W granice Rzeczypospolitej weszły liczące prawie sto tysięcy doświadczonych wojaków armie carskie. Tymczasem wojsko Rzeczypospolitej liczyło jedynie około siedemdziesiąt tysięcy rekrutów, podzielonych na dwa korpusy. Litewski pod wodzą Ludwika Wirtemberskiego oraz koronny pod wodzą bratanka króla księcia Józefa Poniatowskiego. Pierwsze walki nie napawały optymizmem. Kiepsko dowodzony korpus litewski poniósł porażkę pod Mirem, nie pomogła mu nawet zmiana w dowództwie i w wyniku kolejnych klęsk korpus ten musiał cofać się coraz głębiej. Na Ukrainie natomiast, postawiony w sytuacji przewagi liczebnej wroga, korpus pod wodzą księcia Józefa Poniatowskiego także musiał się cofać. W trakcie tego odwrotu dochodziło do potyczek, aż w końcu osiemnastego czerwca zdecydowano się na przyjęcie bitwy. Pod Zieleńcami udało się wojskom Poniatowskiego na początku powstrzymać uderzenie rosyjskie, a następnie przeprowadzić kontratak, który odrzucił wojska carskie. Okrzyknięto zwycięstwo, lecz w obliczu posiłku wroga musiano porzucić zwycięskie pole i kontynuować odwrót w kierunku Warszawy. Mimo wszystko jednak bitwa pod Zieleńcami stała się symbolem tego, że wojsko polskie wciąż może zwyciężać, a dla jego uczczenia powstało odznaczenie Virtuti Militari, którym Poniatowski został odznaczony. Wojna trwała jednak dalej, a sytuacja z dnia na dzień stawała się coraz gorsza. Korpus litewski został rozbity pod Zelwą i w kolejnych potyczkach musiał wciąż się wycofywać. Korpus koronny z kolei także nie miał lepiej i nawet mimo zwycięstwa Kościuszki pod Dubienką wciąż był w ciągłym odwrocie.
Wobec tych pogarszających się z dnia na dzień warunków, król Stanisław August Poniatowski postanowił, że dalsza walka nie ma sensu i licząc na łaskawe warunki pokojowe, zdecydował się na dołączenie do Konfederacji Targowickiej. Wobec tego akcesu armia Rzeczypospolitej musiała się poddać, a Rosjanie przejęli kontrolę nad państwem. Odnowiono władzę Rady Nieustającej oraz odwołano Konstytucję trzeciego maja. I dokonano kolejnego rozbioru Polski. I tym samym lata reform poszły w pis. Konstytucja trzeciego maja była na pewno przełomowym dziełem polskiej myśli politycznej, a jej dziedzictwo inspirowało kolejne pokolenia. I choć ostatecznie nie zapobiegła ona upadkowi Rzeczypospolitej, to scementowała ona obywatelskie poczucie jej mieszkańców i przyczyniła się do zachowania ducha narodowego przez dziesięciolecia zaborów.